Cześć, tu znowu ja, Niko Niko i dzisiaj to jest kontynuacja tamtego filmiku, bo nie mogę nagrywać więcej niż 30 minut, więc możemy sobie teraz gramy. Tylko nie wiem, jak mam, no, przeszedłeś tą gierkę?
Jeszcze nie. Już.
Dobra, to jak mam ciebie dodać?
Wiesz jak ja cię dodam.
Okej. Bo ja jestem N, N I K K z dużej, nick, hashtag 0981.
Ale muszę najpierw to skończyć przez chwilę. Okej, jeszcze raz powiedz. Powiedz jeszcze raz.
N, duże N
Tak?
I K K
Okej.
hashtag 0981.
0, 8.
Nie, 09
Tak?
81. I to koniec.
Okej.
Gramy na legendarny.
Legendarny. Ale już dużo osób jest.
O, przepraszam, nie włączyłam kamerki. Zapomniałem o kamerce. Form, oh my god. Ja lecę na disco.
Idziemy tutaj wszyscy. Ja też.
Dobra, jest tutaj. Burgers. No, idę na burgers. Dobra, to jest jakby taki Fortnite, nie?
To już wszystkie legendarne.
Złote bronie! Złote bronie normalnie.
Wszystkie!
Jak? What the hell is that?
Ja biorę Uzi.
Wszyscy giną już.
Ja wolę Uzi. To co będzie dropać ze złotych skrzynek?
Nie ma chyba złotych skrzynek.
O nie, ja nie widzę tego obszaru, gdzie mamy iść. A, my już tu.
Okej, jesteśmy razem.
Idę do was. Poczekajcie! Poczekajcie. No właśnie.
Chodź.
Wezmę sobie snajperkę kolejną.
O, widzę kogoś.
Typy! U mnie są typy!
U nas też.
Ała, Nikuś! Pomóż! Jeden z nas zginął. Dzięki. O, jest koło nas zrzut. Tylko my żyjemy, Nikuś. Hop! Oh my god, jakie to jest trudne. Ten legend.
A chcesz popatrzeć się, jak ja gram w kotki?
Co?
Chcesz zobaczyć, jak ja gram w 3D World?
Później.
A kiedy?
No później. Jak będę grał, okej?
Tak? Okej. Niki, nie mogę już grać, wiesz dlaczego? Możesz oglądać, bo zostały mi tylko mało minutek. Czyli 15.
Okej, to ja będę oglądał, jak ty grasz w Super Mario 3D World na Nintendo Switchu.
Tak.
A, tak.
Widzisz? I teraz tu.
Gdzie ty jesteś?
Muszę trochę przyciszyć. Tutaj jest pilot. Wiesz, gdzie ja jestem? W Bowser Fury.
Bowser Fury?
Tak?
Oh my god, mam złoty rewolwer. Jaka głupia broń, no właśnie. Typiarzu!
Lecimy.
Dobra. Ja kończę filmik, więc pa! A poczekaj jeszcze raz. Ja kończę filmik, więc jeszcze raz pa! I Nikuś?
Tak?
No, powiedz. Pa.
Pa!
Dobrze, to pa, pa. Widzimy się w kolejnym odcinku i cześć!
Pa!